Cześć! Chciałbym Wam zademonstrować, jak naprawić wyświetlacz w lodówce Samsung w modelu RL55VTEBG. Ok. To zaczniemy od demontażu. Tu jest u góry jedna śrubka, którą trzeba odkręcić. Jedną ręką ciężko, ale jakoś damy radę. Dobra. Mamy to odkręcone. O. I teraz tak. Otwieramy lodówkę. O. I wyciągamy do góry. Wyciągamy do góry ten, o, plastik. Uważamy, żeby nic nie połamać. Ok. Teraz tu. Musimy chyba wziąć płaski śrubokręt i leciutko sobie pomóc. Tu są takie plastikowe zatrzaski. Należy tu wsadzić płaski śrubokręt i to podważyć. Tutaj wchodzi wiązka. Wyjmujemy delikatnie, żeby nie uszkodzić. Dobra. <clears throat> Tworzymy, żeby było lepsze światło. I teraz tak. W pierwszej kolejności należy jeszcze sprawdzić tutaj tą wiązkę, która jest na zawiasie, bo w niektórych przypadkach pękała ta wiązka, te kable i to też było powodem niedziałającego wyświetlacza bądź jakiejś tam funkcji w wyświetlaczu, ale widzę, że tu u mnie już to wcześniej sprawdzałem, wszystko jest ok. Dobra, co do samego wyświetlacza. Wyciągamy do góry, o, taki plastik. Ten wyświetlacz cały wychodzi nam do góry. Oj, ciężko jedną ręką. O, tu wyciągamy tą wiązkę, która idzie. I wyciągamy też wyświetlacz. Chwila, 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 chwila. O. Nie mam żadnego statywu, nie mam żadnego pomocnika, ale jakoś sobie poradzimy. Dobra, i ten wyświetlacz wygląda tak. Widzicie? Tam, gdzie jest, może tak tego nie widać, ale tam, gdzie jest te C Celsjusz, przy 7 stopniach jest wyżarzony. Słabiej świeci. Najbardziej to widać wieczorem, bądź jak jest troszeczkę ciemniej, nie ma takiego słońca, to wtedy widać. Zaraz otworzę ten wyświetlacz i Wam pokażę, może będzie lepiej widać, który ten LED jest wyżarzony.
Z drugiej strony on wygląda tak. Miał takie plastikowe, o, w tym miejscu takie zgrzewy, które należy albo odciąć, albo nawiercić wiertełkiem. Ja je sobie nawierciłem i o, wyświetlacz można otworzyć i można sobie naprawić. No, różnie piszą na forach, przeważnie piszą, że nie można. Mam wrażenie, że to piszą ci, co tym handlują, żeby tylko sprzedawać, że to jest nie do naprawienia, a ja naprawiłem. Wytrzymują te LEDy po naprawie około 2 lat, tak jak w sumie wszystkie LEDy, bo oryginalne LEDy też wytrzymały 2 lata i miesiąc i się zaczęły wypalać te segmenty. Dlatego nie sklejałem go niczym z tyłu, tak żebym mógł go ponownie otworzyć, bo wiedziałem, że i tak będę musiał jeszcze te LEDy robić i tak, bo one nie są wieczne, tak jak zapewniają, że te LEDy mogą świecić ileś tam tysięcy godzin. Wcale to nie jest prawda. Może tyle by świeciły, ale w warunkach laboratoryjnych. No. Dobra, otwieram ten wyświetlacz i pokażę Wam, jak wygląda on w środku. O, mamy ten cały wyświetlacz, zdjętą ten przedni panel i LED, który słabiej świeci, no tak tego nie widać na telefonie, ale to jest o ten LD33, zrobiłem jakąś ostrość. O, czy tak, LD albo L033, on jest wyżarzony. Dobra. Ściągam, odpinam wtyczki, wyłączam lodówkę i zabieram Was do mojego garażu. Pokażę Wam, jak przelutować tego LEDa i potem na montaż. No i jesteśmy już u mnie w garażu. LED, który będziemy wylutowywać, to jest ten. Będziemy zmieniać na drugi. Jak widzimy, troszeczkę tu większe LEDy są wlutowane niż te, bo te są jeszcze oryginalne, one dużo mniej świecą, bo tylko to jest taka ramka, gdy otworzymy drzwi od lodówki, one się wtedy świecą, a te tutaj to są cyfry, temperatura w lodówce, tu w zamrażarniku, dlatego one świecą cały czas, no i dużo szybciej się wypalają. Może to nie wygląda za ładnie, estetycznie, może to nawet wygląda i głupio, ale pamiętajmy, że jak coś wygląda głupio, a działa, to nie jest wcale głupie. Dobra, wyciągam swoją lutownicę i zaraz Wam pokażę, jak to wlutować. No wiecie co, ciężko mi to będzie jedną ręką odlutować, bo nie mam żadnego statywu do telefonu. Chyba Wam pokażę, jak to wylutuję i potem jak będzie wlutowany nowy ten LED. Jeśli chodzi o LED, jaki tu zastosowałem, to jest SMD niebieski 1206, a tu jest ten nowy, który będzie tu wlutowany. To jest mój profesjonalny naświetlacz, no na razie innego nie mam, jest to latarka. Fajnie się sprawdza. Dobra, spróbujemy może. Ale nie, muszę to pęsetą złapać, żeby nie poodrywać ścieżek. Chociaż, o, dobra, udało się. Wyczyścimy, topnika nałożymy i lutujemy drugą. No i jest lutowany. Zaraz to ładnie umyję. Tutaj jest ten stary gdzieś. Gdzieś tu jest, o. Tu jest nasz stary, wyważony. Pamiętajcie, jak będziecie lutować, o zachowaniu ostrożności, żeby czegoś tu nie uszkodzić. Musicie zachować biegunowość, żeby nie odwrotnie nie lutować LEDa, bo nie będzie świecił. Musi być tam, gdzie ma plus, to musi być do plusa, minus do minusa. Możecie sobie to sprawdzić, jak płytka jest wpięta w lodówce miernikiem, z której strony LEDa idzie plus, a z której idzie minus. No dobra, myję to i zabieram Was na montaż. No i podłączyłem do lodówki. No może Wy tego tak dokładnie nie widzicie, ale ja widzę, wszystkie LEDy świecą jednakowo. Dobra, odłączę zasilanie, zamontuję to w tą obudowę i zamontujemy to na swoim miejscu. To jest ta obudowa z tego wyświetlacza. Zamontujemy tą płytkę, którą naprawiliśmy. Ona tu ma sobie skoczyć na swoje miejsce. U mnie ładnie wchodzi. O. Nie muszę tutaj podklejać, jak komuś by wypadała ta płytka, to może użyć na którymś rogu jakiegoś kleju epoksydowego, żeby się trzymała. Ja to nie kleję, u mnie siedzi sztywno, bo wiem, że za jakiś rok, może miesiąc, może 2 lata będę zmieniał kolejnego któregoś LEDa, bo się wypali. I montujemy to z powrotem na swoje miejsce.
Bardzo prosty montaż, szybka naprawa. Dobra, składamy to i widzimy się za chwilę. No i jak widzicie, wyświetlacz złożony, działa, można temperaturę zwiększać, zmniejszać. Każda cyferka jest tak samo podświetlana. Wszystko działa jak należy. No, koszt nowego wyświetlacza dzisiaj sprawdzałem około 400 zł. Pewnie wytrzyma tyle samo co oryginał, czyli jakieś niecałe 2 lata albo 2 lata z haczykiem. A koszt naprawy, jak macie jakąś tam lutownicę kolbową, może być to jakaś nawet tania z marketu, byle miała dość cienki grot, to koszt zakupu tych LEDów miał wyniósł 50 zł wraz z przesyłką. Wziąłem tych LEDów więcej, bo wiedziałem, że będę je zmieniał, no bo nie są one wieczne. I to na tyle. Mam nadzieję, że film się podobał. Piszcie w komentarzach, może komuś pomogłem. Ok, cześć. Chciałem Wam jeszcze dograć, jak ten wyświetlacz prezentuje się w nocy. O, jest ostrość. Prezentuje się fajnie. Wszystko działa jak należy. Także trzymajcie się. Cześć.